Cześć, witajcie w kolejnym 60. już siódmym odcinku przygód Henryka Rdzawego. Pod ostatnim filmem zebraliśmy 14 łapek w górę, a zatem celujemy w 14 minut. Tak jak było mówione na końcu poprzedniego odcinka, kolejny mecz ligowy rozpoczynamy z przytupem, bowiem Borussia Dortmund będzie przeciwnikiem RB Lipska, a to oznacza, że mamy pojedynek pierwszej z trzecią drużyną Bundesligi. A tutaj między tymi dwiema drużynami 4 punkty, więc jeśli chodzi, nawet jeżeli by gdzieś tam przez przypadek, oczywiście nie mówię, że tak będzie, ale potknąłby się RB Lipsk, to i tak, i tak wciąż będzie przed BVB. Oczywiście, jak widzimy, Borussia inna, bo Mönchengladbach czyha na takie potknięcie. Pozostaje zatem mieć nadzieję, aby Henryk Rdzawy odpalił się i również w tym meczu pokazując polską klasę napastnika, tym samym uciszając kibiców przyjezdnych z Dortmundu. Nie ma zatem co dłużej biadolić na temat sytuacji ligowej. Czas przesunąć kalendarz w przód i ruszyć na pierwsze spotkanie tego odcinka. Henryk Rdzawy oczywiście w wyjściowej 11, no bo nie może być inaczej, będzie towarzyszył mu Hlożek z Czech. No miejmy nadzieję, że ci dwaj napastnicy dogadają się między sobą i zobaczymy dzisiaj grad goli. Tymczasem bez przedłużania przenosimy się na stadion, aby zobaczyć to starcie. Adeyemi prowadzi piłkę na połowie RB Lipska. Jak widzimy, Alvarez próbował zabrać piłkę, ale mu to nie wyszło. Teraz musimy zaufać jej, że był tam Dia. Ulrich z futbolówką przed polem karnym wycofuje do Yskana. Ten łukiem, żeby zmylić przeciwników, ostatecznie zagrywa do Martina. Carlos Martin, jak widzimy, wspaniale podbija piłkę, strzela, no i niestety Gulashi jedyne co mógł, to odprowadzić piłkę wzrokiem. Futbolówka ląduje w bramce RB Lipska i to BVB wychodzi na prowadzenie w 14 minucie tego meczu. No wspaniale zwiódł tutaj tym obrotem z podbiciem zawodnik Borussii Dortmund, a następnie, jak widzimy, uruchamiając tryb Matrixa, oddał strzał, pokonując Gulashiego. Oczywiście można by było zwalić winę na golkipera, no ale to jest Gulashi. Gulashi zgodził się zostać na ostatni sezon w RB Lipsku, zatem... No cóż, Martin po prostu okazał się być lepszy. Czwarta bramka w 9 meczach, oczywiście do Henryka jeszcze mu naprawdę daleko, ale to póki co BVB wychodzi na prowadzenie. A z kolei jeżeli jakiś fan Borussii Mönchengladbach dla odmiany śledzi los tego spotkania, to z pewnością zaciera ręce, bo w tej chwili RB Lipsk ma problem. Henryk wręcz błaga już Pedro Porro piłkę, no i ostatecznie ją otrzymuje. Teraz doskonale uruchamia prawego obrońcę RB Lipska. Zobaczmy, ten jest na wysokości pola karnego, jednak niestety pozycja Ameby odbiła piętno, chociaż teraz zagranie do Hlożka. Ostatecznie jednak Almeida dopada do piłki, wybija ją na rzut rożny, no niezadowolony czeski napastnik, ale chyba nie na Henryka. No wśliznął mu się tutaj Almeida niczym śledź do konserwy, no i niestety, ale piłka została wybita. Oczywiście to nie jest koniec tego zagrożenia, za chwilę jeszcze rzut rożny i tutaj już nie Almeida, a Almada ustawia futbolówkę w narożniku. Jak widzimy, Henryk przepycha się z defensywą, do niego też zagranie. Polak chciał uderzyć z główki, nie wyszło, jeszcze dobitka, ale Gardner doskonale ustawiony zatrzymuje możliwość zdobycia przez RB Lipsk bramki.
Znów Almada rusza z piłką, zagrywa do Pedro Porro, ten od razu do Henryka, zwróćmy uwagę, teraz Polak na boku boiska pędzi, no tyle ile fabryka dała w tym wypadku geny, dośrodkowanie znów na Hlożka, chciał strzelać z półobrotu, Schlotterbeck jednak zatrzymuje uderzenie czeskiego napastnika, jeszcze raz Henryk, teraz prostopadłe zagranie do Pedro Porro, ten jest w polu karnym, nie ma mowy o Amebie, chociaż to zagranie piętką mogło być nieco lepsze, jeszcze Henryk raz, było kolejne zagranie do Hlożka i znów Schlotterbeck, który dzisiaj doskonale odrobił zadanie domowe, jak widać im zadawać można, no i powstrzymuje czeskiego napastnika po raz kolejny w tym meczu. Kossounou otrzymuje piłkę, półobrotem zagrywa, jednak niecelnie i Almeida przechwytuje piłkę, teraz zagranie od razu do Carlosa Martina, ten do Di, ten w polu karnym oddaje strzał, no tutaj już Gulácsi nie myli się, zatrzymuje atak Borussii Dortmund, ale jak widzimy za chwilę piłka znów zostanie dośrodkowana w pole karne zawodników RB Lipska. Miejmy nadzieję, że tutaj defensywa zadziała, a nie wszystko znów spocznie na głowie, a w zasadzie w rękach Gulácsiego. Almeida futbolówkę już ustawił, myśli, jak widzimy do końca tej pierwszej połowy, 2 minuty, Henryk z piłką, Hlożek wybija, no nieprawdopodobne sceny w polu karnym RB Lipska, tam gdzie powinni być atakujący, to znaczy obrońcy są atakujący, ostatecznie jednak piłka sparowana na bok, no i już Pedro Porro szuka możliwości rozwiązania tej akcji ofensywnej. Chociaż jak widzimy rozwiązania nie znalazł, natomiast Diaz znów z futbolówką, chociaż też ją traci, no i sędzia widzi w tym moment na przerwanie tej połowy. Koniec pierwszej odsłony tego meczu, 1-0 Borussia Dortmund prowadzi z RB Lipskiem. Almada jak zawsze do Henryka, ten jednak zostawia piłkę Alvarezowi, Alvarez do Seiwalda, Seiwald do Kossounou, Kossounou doskonałe, dalekie podanie do Henryka, który jest już praktycznie pod polem karnym rywali, wbiega w nie, strzela. Ale chyba niestety Henrykowi przydałaby się wizyta u okulisty, jak widzimy, no wściekły na siebie, ale nie zauważył nabiegającego Ulricha. Tym samym oczywiście piłka wychodzi na rzut rożny, ale Henryk stracił szansę na zdobycie bramki wyrównującej ze swojego ulubionego, ostrego kąta. Carlos Martin zagrywa do kolegi, jednak Alvarez doskonale ustawiony, Henryk już z piłką doskonale, również prostopadłe zagranie do Hlożka, ten strzela po rękach Kobla, piłka wpada do bramki, no i w końcu w 57 minucie kibice gospodarzy doczekali się wyrównania. Henryk z asystą, czeski napastnik z bramką, no jak widzimy ten duet w końcu zaczyna nam powoli, bo jednak powoli, ale funkcjonować. Hlożkowi przy tej akcji troszeczkę dopomogło szczęście, no bo nie oszukujmy się, golkiper Borussii miał tę piłkę w zasięgu swoich rąk, jednak uderzenie było na tyle silne albo podkręcone, nie wiem, ponieważ musiałbym użyć teleskopu, aby dostrzec, co w tej sytuacji działo się z futbolówką. Najważniejsze jest jednak to, że Adam Hlożek zdobywając tę bramkę doprowadza do remisu. To jego pierwsze trafienie w aż 7 meczach, które zdołał rozegrać. Ewidentnie widać, że wynik, jaki możemy obserwować w tym meczu, z pewnością nie podoba się zawodnikom Borussii Dortmund. Już na pozycji Ameby futbolówka z zawodnikami Borussii, Almeida na Die, ten strzela. Na szczęście Gulácsi stał dokładnie na wprost napastnika Borussii, no i nie było problemu z obronieniem tego uderzenia.
Pogubili się teraz zawodnicy RB Lipska, piłka do przodu, do Adeyemiego, teraz Carlos Martin z piłką, piłka jeszcze odbija się, wpada do Almeidy, Almeida strzela, piłka ląduje w siatce, ale jak widzimy, sędzia wyciągnął chorągiewkę, tym samym ratując dorobek punktowy RB Lipska. Almeida bowiem przy tym niefortunnym podaniu od obrońcy RB Lipska był na spalonym. No gdyby uderzał lewą ręką, to być może uznaliby mu tego gola, ponieważ ta została za linią spalonego. Oczywiście gdyby jeszcze miał na nazwisko Maradona, ale w tym wypadku nic takiego nie miało miejsca. 1-1 wciąż, chociaż było naprawdę blisko utraty remisu. Zajwal do Alvareza, Alvarez do Simakana, Simakan z powrotem, tym razem do Almady, Almada do Alvareza, Alvarez górą do Henryka, Henryk świetnie na czystej pozycji, nie decyduje się jednak na strzał, zawraca z piłką, zagrywa do Olmo, Olmo bez przyjęcia, chociaż nie, jednak z przyjęciem, dynamizm tej sytuacji nie pozwolił doskonale ocenić tego, co może hiszpański napastnik zrobić z tym uderzeniem. No i jak widzimy, posłał piłkę w kierunku bramki, ale minimalnie obok. Oczywiście nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Olmo będzie mógł razem za rączkę z Henrykiem Rdzawym pójść na konsultację do okulisty, ponieważ jeden i drugi zawodnik dziś, no delikatnie rzecz ujmując, nie trafiają w bramkę. A to, jak zapewne się domyślamy, nie jest do końca dobre, ponieważ kibice RB Lipska po tym spotkaniu no mogą być co najmniej półłysi. Teraz jeszcze Henryk przed polem karnym szuka sobie miejsca, oddaje strzał. No i właśnie to jest to, o czym mówiłem, nie trafia w bramkę, choć zazwyczaj takie uderzenia kończyły się no przynajmniej poprzeczką. Jeszcze w samej końcówce bramka RB Lipska przeżywa prawdziwe oblężenie, ale jak widzimy, defensywa dwoi się i troi, by tylko zatrzymać akcję zawodników BVB. Ostatecznie sędzia kończy to spotkanie 1-1, tylko remis, aczkolwiek przewaga widoczna na boisku była zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, w zależności od czasu połowy. Dzisiaj Henryk bez bramki, ale za to z ważną asystą, no i co najważniejsze, podział punktów. No i miejmy nadzieję, że Borussia Mönchengladbach niespecjalnie wykorzystała to delikatne, ale jednak potknięcie lidera Bundesligi. No i okazuje się, patrząc oczywiście w tabelę Bundesligi, że Borussia z RB Lipskiem wcale nie miały tak wielkiego potknięcia jak Mönchengladbach, które, no cóż, przegrało swoje spotkanie. Zatem teraz drużyna Henryka Rdzawego ma 3 punkty przewagi nad drugą drużyną i wciąż 4 nad trzecią. Oczywiście jak widzimy drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme miejsce i nawet dziewiąte miejsce to różnica raptem jednego punktu, więc tutaj przetasowania są jak najbardziej możliwe. A teraz, jak widzimy na ekranie, trzecia runda to już 1/8 finału DFB Pokal, co oznacza, że znów na chwilę odstawiamy Bundesligę, tym razem na koszt Pucharu Niemiec. Jeszcze statystyki strzeleckie. Henryk póki co bez dodatkowych trafień, ale wciąż z 3 bramkami przewagi nad drugim Chiesą i de facto drugim, ale trzecim Wolfem.
No dobra, nie ma co owijać w bawełnę, przesuwamy kalendarz w przód, aby ruszyć na to kolejne spotkanie pucharowe w wykonaniu RB Lipska. Miejmy nadzieję, że tutaj już Henryk Rdzawy odblokuje nam się z bramkami, zacznie trafiać chociaż w jej światło, a przynajmniej zobaczymy jedną, no dobra, dwie, trzy, a może nawet i cztery bramki. To, że mamy do czynienia z meczem pucharowym, od razu widać po bębnach, które pozwolono wnieść na stadion. No i jak zawsze Henryk z przemową do swoich kolegów, dzisiaj zamiast Chlożka na boisku Villalba. Miejmy nadzieję, że stary duet zadziała jeszcze lepiej niż ten z meczu Borussii Dortmund. Villalba daleko cofnięty, wychodzi z piłką na połowę rywali, teraz prostopadłe zagranie do Henryka, który w zasadzie prosił o piłkę. Jak widzimy, Hien jedyne co mógł to odbić się od pleców Polaka. Henryk strzela, Henryk trafia. 1-0, siódma minuta, czyli dosłownie na samym początku tego meczu polski snajper już daje o sobie znać, pokazując tym samym Wolfsburgowi, że wygrać z nimi łatwo nie będzie. Tym bardziej, że pierwszy cios dosłownie przypadł na początkową fazę tego meczu. Zobaczmy, wcale nie musiał być ostry kąt, strzał dobry, tym razem pod poprzeczkę, a nie nad nią. No i dlatego właśnie mamy 1-0, wielką radość trenera, no i z pewnością zawodników oraz kibiców zgromadzonych na stadionie. Henryk Rdzawy w siódmej minucie zdobywa swoje pierwsze trafienie w rozgrywkach pucharowych, ponieważ z Hanowerem, no jak pamiętamy, nie udało się zdobyć bramki, a tutaj już na wejściu trafienie numer 1. Gechter śle piłkę do przodu, do Almady, Almada od razu do Henryka, a polski napastnik zamiast do bramki zbiega na skrzydło, jest na wysokości pola karnego, dośrodkowuje. No i jak widzimy, Hein w końcu może nie potrafi ciało w ciało z Henrykiem, ale posłaną przez niego piłkę już zatrzymać potrafi. No niestety, dobre dośrodkowanie zatrzymane przez defensora Wolfsburga, no ale po to oni są, aby zatrzymywać akcje ofensywne. Jednak to nie koniec emocji, teraz Olmo próbuje drugim skrzydłem rozprowadzić atak. Borza, który zastępuje byłego zawodnika Barcelony na boisku, szuka rozwiązania na pozycji Ameby, dośrodkowanie teoretycznie do Henryka, ale znów jeden z obrońców przeszkadza. Teraz polski napastnik przed polem karnym decyduje się na strzał z linii boiska, no i chyba jednak karnet do okulisty przydałby się bardziej, aniżeli jednorazowa wizyta, bowiem w tej chwili strzał, który posłał Polak, no co prawda minimalnie nad poprzeczką, ale jednak przechodzi. Jeszcze jedno genialne ujęcie przez realizatora tego meczu. Mogliśmy podziwiać daszek, gdzie siedzą rezerwowi zawodnicy na to spotkanie. Almada otrzymuje podanie i od razu przekazuje futbolówkę Henrykowi. Ten próbował sztuczką minąć defensora, jednak zrobił ją zbyt wcześnie. Teraz zatrzymuje się z piłką, wykłada Almadzie, Almada strzela. No Cesiger fantastycznie bronił uderzenie Almady, no było bardzo blisko na podniesienie wyniku na 2-0. Jeszcze Henryk teraz drugi raz wbiega w pole karne, ostry kąt, on tak lubi, strzela. No i mamy 2-0. Polski napastnik rozstrzelał się w pierwszej połowie, jest autorem obu trafień dla RB Lipska. A to jest, można śmiało powiedzieć, bramka do szatni, ponieważ strzelony gol padł w 43 minucie.
Problematyka tej akcji z perspektywy Wolfsburga polega na tym, że wszyscy skupili się na klepaniu po plecach defensora, który chwilę wcześniej zablokował uderzenie Almady, a tutaj Henryk znienacka, no bo tak lubi, uderza, strzela 2-0, no i Wolfsburg wygląda na tę chwilę, jakby znajdował się w opałach. Jeszcze oczywiście sędzia pozwoli na wznowienie gry, ponieważ to nie jest 45. minuta, ale tak czy owak ta zaliczka dwubramkowa będzie dawała dużo spokoju w następnej połowie zawodnikom, gdzie również znajduje się Henryk Rdzawy. Zajwald z problemami, ale radzi sobie z oponentami. Teraz Olmo piętką do Villalby. Villalba oddaje piłkę Henrykowi. Henryk szuka miejsca na to, aby wyprowadzić akcję. Zagrywa na skrzydło do Borzy. Borza, nie widząc szans, oddaje piłkę Henrykowi. Henryk szuka sobie miejsca zza pola karnego. Uderza, bramkarz wyciągnął rękę, ale niestety Holden za krótkie miał paznokcie.
Ale urwał!
Nie był w stanie powstrzymać uderzenia Henryka Rdzawego, który w przepiękny sposób zdjął pajęczynę ze spojenia bramki. Fantastyczne uderzenie Henryka. Zobaczmy, za chwilę pojawią nam się statystyki tego uderzenia. 20% szans na bramkę. Szkoda, że nie było odległości, ale śmiało można tutaj mówić o 25 metrach. Idealnie trafiony strzał. No i dzięki temu RB Lipsk prowadzi już trzema bramkami, a Wolfsburg, no nie ma co ukrywać, jest w opałach. Henryk, wychodząc na to spotkanie, na swoim koncie miał 0 trafień w DFB Pokal, a w tej chwili po 55 minutach tego spotkania ma ich na koncie aż 3. Długie zagranie do Villalby, ten rusza, ale zamiast wzdłuż to w poprzek boiska. Teraz zagranie do Henryka, Henryk od razu z pierwszej piłki do Alvareza, Alvarez do Seiwalda, Seiwald z powrotem do Henryka, Henryk w polu karnym oddaje strzał. W 86 minucie, kiedy wszyscy już myśleli, że nic więcej w tym meczu się nie wydarzy, Henryk stwierdził, że dlaczego by nie zdobyć czwartej bramki, oddał strzał, no i właśnie stał się autorem tegoż trafienia. Mieliśmy już hat-trick, teraz mamy praw-trick, no nie wiadomo, czy uda się zdobyć jakiegoś gorilla tricka, czy coś w ten sposób, ale zostały nam 4 minuty do końca meczu, a raczej piątej bramki już nie zobaczymy. Henryk Rdzawy z zimną krwią dziś rozprawił się, nie ma co ukrywać, z całym Wolfsburgiem, definitywnie przekreślając ich szanse na awans do kolejnej rundy. No i ciekawy rezultat, na 4 minuty przed końcowym gwizdkiem trener postanowił zdjąć polskiego snajpera, prawdopodobnie po to, aby nie zmarnował całego magazynku na strzelanie tylko w tym meczu. Jak widzimy, przez pozostałe 4 minuty nie wydarzyło się w tym meczu kompletnie nic. Wolfsburg pokonany przez Henryka Rdzawego odpada z DFB Pokal, a zawodnicy z polskim napastnikiem na pokładzie awansują do ćwierćfinału Pucharu Niemiec. My natomiast dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do pozostawiania komentarzy pod tym odcinkiem. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, jesteście ciekawi, jak poradzi sobie RB Lipsk w meczach ligowych i czy w końcu uda się zbudować większą przewagę nad drugim i trzecim miejscem Bundesligi, Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. A no tak, ciągle zapominam, liczba łapek w górę to mniej więcej długość trwania odcinka, także jeszcze raz zachęcam do pozostawienia łapek. I to tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!